Te wszystkie dyscypliny, które 12 czerwca pojawią się na arenie, to być może będzie dla kogoś początek nowej kariery sportowej, nowej pasji, nowego zainteresowania. No jest to już trzecia edycja, która cieszy się, no, można powiedzieć, z miesiąca na miesiąc coraz większym zainteresowaniem.
To poszło szerzej w kraj, nie tylko się zamknęło tutaj na regionie tarnowskim.
Tak, oczywiście. Arena Jaskółka jest za mała <laughs> na to, żeby, jak to brzmi, tak, żeby tego typu wydarzenia organizować.
Jak to brzmi, nie? Postaw na MADRI. Elewacje i adaptacje poddaszy to nasza specjalność. Działamy w Tarnowie i okolicach. Z hasłem YouTube darmowa wycena. Zadzwoń już dziś. Czołem brygada, Karol Garncarz z tej strony w gościnnych progach Unit 37 w Nowej Polsce, można powiedzieć, bo już jesteśmy po kampanii wyborczej. Jacek Brzeziński obok mnie, właściciel tego miejsca. Siemanko, Jacku.
Siema, witam, cześć, witam wszystkich.
Właściciel tego miejsca, trener w tym miejscu, ale przede wszystkim my też dzisiaj widzimy się po to, by porozmawiać o tym, co nadchodzi, ponieważ w Tarnowie po raz kolejny mamy Tarnowski Dzień Sportu, czyli ogólnopolską lekcję WF-u. Jest to już trzecia edycja, tym razem wracamy do tego, co działo się na pierwszej edycji, czyli to są szkoły podstawowe, trochę młodsze roczniki. Emocje twoje, bo zbliża się ten dzień dużymi krokami, też tutaj za nami widzicie plakat związany z tym wydarzeniem. Jak się mamy na te kilka dni?
No energii przypływa, adrenalina rośnie z dnia na dzień. To jest niewątpliwie dla mnie bardzo ważne wydarzenie z kilku powodów. Po pierwsze szkoły podstawowe, czyli najmłodsi, tym razem klasy 5-8, czyli dzieciaki, które tak naprawdę poprzez aktywność fizyczną ich wzrost i zdrowie warunkuje to, jak w przyszłości będą funkcjonować, jak będą nam zdrowe rosnąć. Więc to po pierwsze. Po drugie, no jest to już trzecia edycja. Trzecia edycja, która cieszy się, no, można powiedzieć, z miesiąca na miesiąc coraz większym zainteresowaniem. <clears throat> Teraz trzecia edycja, która naprawdę przyciągnie bardzo dużo ludzi i ze świata sportu, ale też spoza. Dużo znakomitych osób, które nas odwiedzą, goście, którzy zaszczycą nas swoją obecnością. No i to pokazuje tylko, że tego typu rzeczy trzeba po prostu robić. Nie gadać, tylko robić.
To jest fajne, bo ja też działam od pierwszej edycji tego wydarzenia, widzę, w jakim kierunku to zmierza, z jakim zainteresowaniem też mieszkańców, szkół, bo nie możesz zaprzeczyć, że szkoły są chętne do tego, by brać udział, by te dzieciaki wysyłać na tę taką oryginalną lekcję WF-u, ale też widzę zainteresowanie takie ogólne, jak wrzucasz na wydarzenie, ilość partnerów, ilość osób, które chcą pomagać, które chcą w jakiś sposób się włączyć, czy to pod kątem takim technicznym, czy jakiś sponsorzy, partnerzy i tak dalej. Więc to wydarzenie na pewno rośnie. Zgodzisz się chyba, że z edycji na edycji to jest coraz większe.
No, zaangażowanie jest ogromne, więc wręcz powiedziałbym olbrzymie.
Szkoły nie tylko z Tarnowa, ale z okolic, bo mamy kilka szkół, które spoza Tarnowa się do nas wybierają. No powiem kolokwialnie, arena Jaskółka jest za mała <laughs> na to, żeby, jak to brzmi, tak, żeby tego typu wydarzenia organizować, bo śmiało moglibyśmy tutaj utworzyć event, który pomieściłby około 1000 dzieciaków bez problemu, bo takie było zainteresowanie.
Jak to brzmi, nie?
No jednakże po uruchomieniu zapisów, można powiedzieć, minęły 2 tygodnie i rozeszły się jak ciepłe bułeczki. Zamknęliśmy listę, ponad pół tysiąca dzieciaków 12 czerwca wyruszy na sportową batalię w arenie Jaskółka.
To jest na pewno budujące dla Tarnowa, bo Arena Jaskółka to jest obiekt, z którego Tarnów jest i na pewno może być dumny, bo jest to świetny nowa arena zmagań. Gościliśmy tu i KSW, i różne koncerty, i wydarzenia kulturalno-sportowe. Tarnowski Dzień Sportu, ja mam wrażenie, że się świetnie wpisuje w tę arenę, bo pokazuje raz, że możliwości, jakie ma miasto do zorganizowania jakiegoś eventu, bo to też idzie szerzej w Polskę. To nie jest tak, że my organizując tę ogólnopolską lekcję WF-u zamykamy się tylko w Tarnowie, bo ja widzę, jako człowiek mediów też śledzę i wiem, że to poszło szerzej w kraj, nie tylko się zamknęło tutaj na regionie tarnowskim.
Tak, oczywiście. No wydarzenie się rozrosło do takiego stanu, że i Kraków, i Warszawa jest tym wydarzeniem mocno zainteresowana. Mamy patronat honorowy Ministerstwa Sportu, co też wskazuje na ogólnopolską rangę tego wydarzenia. Media, radio, telewizja, to wszystko się u nas dzieje. Po prostu się dzieje. I ta edycja też będzie troszkę inna. Będzie lepsza, będzie efektywniejsza, efektowniejsza, będzie z większą, dużo większą pompą, bo chcemy dać dzieciakom naprawdę dużo radości, dużo emocji sportowych i pokazać, że każda dyscyplina sportu jest fajna i że mogą spróbować właśnie podczas lekcji WF-u każdej dyscypliny.
No właśnie, bo też nie wszyscy widzowie mogą wiedzieć. Tarnowski Dzień Sportu to jest inicjatywa, gdzie łączymy. W tym roku ile będzie stacji?
27 sektorów.
27 sektorów, tak. Każdy sektor to jest 5 minut treningu pod okiem specjalisty z danego sportu. Mamy różne dyscypliny sportu, różne inicjatywy, które tutaj pokazują po prostu dzieciakom różnorodność danych dyscyplin, danych sportów, bo będą i sporty walki, będzie i paraolimpijskie tutaj podnoszenie ciężarów. No jest po prostu tego masa, jest piłka nożna oczywiście, futbol amerykański, huntersi, którzy też świetnie tutaj w Tarnowie rosną. No, jak słyszycie, 27 stacji i teraz po każdej stacji jest tam chwila, minuta przerwy, tak? Minuta przerwy i przechodzimy do umowna minuty, tak.
Umowna minuta przerwy.
Umowna minuta przerwy, przechodzimy do kolejnej stacji, więc tak naprawdę w trakcie tej jednej dużej lekcji WF-u dzieci i młodzież mają okazję poznać bardzo dużo różnych dyscyplin, a kto wie, może to zarazi u nich jakąś pasję, jakąś czutkę do danego sportu.
No tak, no, my też chcemy przede wszystkim pokazać, że świat nie kręci się tylko wokół piłki nożnej, z szacunkiem dla piłkarzy oczywiście, ale te wszystkie dyscypliny, które 12 czerwca pojawią się na arenie, to być może będzie dla kogoś początek nowej kariery sportowej, nowej pasji, nowego zainteresowania. I właśnie to jest taki dobry wiek, 12-13 lat na rozpoczęcie przygody, czy to z futbolem amerykańskim, czy z siatkówką, czy ze sportami walki. I tu właśnie będzie możliwość, żeby skosztować przez te 5 minut treningu wszystkiego po trochu.
Ja powiem ci szczerze, zgodzę się z tym, że piłka nożna jest najpopularniejszym sportem w Polsce, bo nie dość, że jest dostępna praktycznie wszędzie i w każdym wieku można ją trenować, czy ktoś chce to robić w miarę profesjonalnie, czy ktoś sobie chce iść po prostu pokopać ze znajomymi. Myślę, że ta infrastruktura w Polsce, jeśli chodzi o piłkę, jest największa. Ale ja pamiętam, że jak pracowałem przy Igrzyskach Europejskich w 2023 roku i zobaczyłem, ile tam jest dyscyplin i każda dyscyplina przyciąga za sobą reprezentantów z różnych krajów. I ja na przykład pracując przy skokach do wody wcześniej nie zdawałem sobie w ogóle sprawy, czy wiedziałem, że jest taka dyscyplina, nie? Ale wiesz, nigdy tego nie śledzisz, nigdy tego nie masz okazji zaobserwować.
No tak.
I na przykład odkąd, czyli już no 2 lata mi teraz będą mijały, bo to w czerwcu się igrzyska zaczynały, to są imprezy, też śledzę niektórych tych zawodników i w jakiś sposób złapałem tego bakcyla na sport. Wierzę, że dla tych młodych ludzi to też może być taka szansa, że coś im się po prostu spodoba, czymś się zainteresują, coś będzie intrygujące w którejś z dyscyplin i gdzieś tam się może na treningu dadzą, nie?
No tak, no jest wiele dyscyplin w naszym mieście, które nie są może jeszcze tak rozpoznawalne w mediach, jak na przykład piłka nożna czy siatkówka. No weźmy pod uwagę na przykład futbol amerykański. Chłopaki stworzyli drużynę we wrześniu ubiegłego roku. 40 koni, którzy przez prawie już rok trenują razem. Znakomite chłopaki o ogromnym zacięciu do walki, do treningów, więc to jest jedna sprawa. Akrobatyka sportowa, świetna sprawa, szczególnie dla dzieci, dla małych dzieci, które chcą, aby ich ciało było elastyczne, żeby było zdrowe, silne. Więc to też będzie na pewno podczas tego wydarzenia. Sztuki walki, boks, MMA i to też jest element, który buduje charakter, który buduje pewność siebie, buduje taką wiarę we własne ego. Myślę, że to też jest ważna rzecz.
I u chłopców, i u dziewczynek, bo powiem ci, że jak ja popatrzyłem i też już chwilę jestem częścią Akademii Boksu w Lisiej Górze i już przewijali się różni.
I oczywiście.
Niektórzy zostawali z boksem na dłużej, niektórzy chcieli po prostu spróbować, potrenowali rok, na przykład potem szkoła, obowiązki, okej, rezygnowali, ale to zawsze zostaje i te sporty walki, mam wrażenie, że to jest bodziec potrzebny, czy to dla chłopców, czy dla dziewczynek.
Jasne, jasne. No, sporty walki zawsze były, są i będą, tak? I to nawet jak ktoś spróbuje chociaż na chwilę, to zobaczy, jak się zmienia jego mental, jego podejście do życia, jaką pewność siebie nabiera dziecko w momencie trenowania tego typu dyscypliny sportu. No już nie mówię o innych korzyściach, takie jak poprawa koncentracji, nauki, więc to wszystko niesie za sobą same pozytywy. Ja nie widzę w sporcie żadnych negatywnych wpływów, więc po prostu zachęcajmy dzieciaki do uprawiania sportu.
Na początku zaznaczyłeś o gościach, osobach ze świata sportu, którzy będą z nami. Powiedzmy o tym, kto 12 czerwca w arenie Jaskółka w Tarnowie będzie częścią tego wydarzenia.
No był, nie ukrywam, był to spore wyzwanie dla nas, z uwagi na to, że czerwiec to jest miesiąc, kiedy kończą się rozgrywki sportowe i no nie wszyscy sportowcy są w stanie do nas przyjechać z uwagi na swoje obowiązki zawodowe. No ale mamy to, mamy jedną na pewno gwiazdę potwierdzoną, która się pojawi na naszym wydarzeniu. Bartosz Kwolek, wicemistrz Polski z zespołem Aluron CMC Warta Zawiercie, wicemistrz Ligi Mistrzów z obecnego sezonu. To będzie nasza taka perełka i gwiazda, która zaszczyci swoją obecnością. Na pewno go zobaczymy w sektorze siatkówki, no bo jest to oczywista sprawa. Będzie okazja do wspólnych rozmów, przybicia piątki, do zdjęć, więc myślę taka bardzo, bardzo fajny akcent sportowy tego wydarzenia.
Ja jestem też po słowie z Łukaszem Różańskim, byłem mistrzem świata WBC w kategorii Bridger tutaj z Rzeszowa. Łukasz dogrywa wszystko tak, by pojawić się u nas w czwartek, więc liczymy też, że to będzie świetna okazja znowu dla sektoru sportów walki, by były mistrz świata i ostatni, no nie ostatni, bo teraz już Diablo skoczył, tak, teraz już, chociaż no Diablo jest ten tymczasowy, no ostatni pełnoprawny, no to był Łukasz Różański.
Teraz tak, teraz już Diablo. Tak. I myślę, że jeszcze warto wspomnieć Maciek Gładysz.
O tak, o zgadza się.
Maciek Gładysz, nasza gwiazda Formuły 3 w obecnym sezonie, który wygrywa wyścigi i Eurocupy. No, nieustająca pasmo sukcesów Maćka.
Mega dobry rozwój, bo jak tak obserwuję.
Mega dobry, pozdrawiamy Maćka tym, tak. Nie wiem, czy się pojawi na 100%, ponieważ ma dosyć mocno napięty harmonogram, natomiast na pewno jego bolid będzie wystawiony w holu na arenie, więc będzie można zobaczyć też, wsiąść do niego, spróbować się, zobaczyć, jak to wygląda siedzenie właśnie w tego typu samochodzie.
Także Maćka, mamy szczerą nadzieję, że Maciek się pojawi na naszym czerwcowym wydarzeniu, a jeśli nie, to będzie jego bolid. To już mamy klepnięte.
Tak, tak.
Jacek, jeszcze na koniec chciałem zapytać, bo wiem, że ty też mocno działasz w sferze motocyklowej. Jesteśmy już po otwarciu sezonu motocyklowego w Tarnowie. Jak było?
Mhm. No było mega. Było mega.
Był dreszczyk emocji, jeśli chodzi o pogodę. Zawsze tego typu wydarzenia to jest kwestia, czy będzie pogoda, czy nie, tak? Jeżeli jest pogoda, no to wtedy frekwencja jest gwarantowana i nie ma z tym żadnego problemu. W tym przypadku ostatnie rozpoczęcie sezonu, no powiedzmy, było prawie dobrze, tak? Było prawie dobrze, pogoda była taka powiedzmy na 80%, lekko pokropiło deszczem, no ale te tysiące motocykli, może tysiące nie, ale no ponad 1000 motocykli na pewno zjechało się do Tarnowa. No już tu jest to już no, któraś impreza z rzędu, nie pamiętam, w przyszłym roku mamy dziesięciolecie. W przyszłym roku mamy dziesięciolecie tego typu wydarzeń, więc jest to też ważne wydarzenie na mapie Tarnowa, które przyciąga nie tylko motocyklistów, ale przede wszystkim pasjonatów, rodziny z dziećmi. I to jest spoko. I to jest właśnie fajne, że coś innego pojawia się w mieście, jakieś urozmaicenie. Możemy zobaczyć te maszyny, jak przejeżdżają później przez miasto. Zawsze szykujemy wiele ciekawych atrakcji dla tych dużych, dla tych małych. No i jest przez to fajnie.
Sezon motocyklowy rozpoczęty, ale my już czekamy na 12 czerwca. Kolejny, trzeci już Tarnowski Dzień Sportu, ogólnopolska lekcja WF-u. To przed nami. 12 czerwca, Arena Jaskółka w Tarnowie będzie się działo, ale to możecie zobaczyć za pośrednictwem social mediów, ponieważ prężnie one funkcjonują. Jest wydarzenie na Facebooku, więc wszelkie informacje, wszelkie jakieś relacje, wideo, też lokalne media tutaj wspierają wydarzenie, więc u mnie też oczywiście będzie się działo w związku z tym, więc zachęcamy i odliczamy do 12 czerwca.
Karol mega skromny, ale będzie konferencjerem tego wydarzenia, więc na pewno się z nim zobaczymy.
Zgadza się, zgadza się.
<laughs> Na pewno się...
Po raz trzeci będę miał tę przyjemność.
Tak, będzie fajnie, naprawdę. Ja jeszcze ku woli komentarza, jest paręnaście szkół, które prosiły nas jeszcze o uczestnictwo. Niestety no, z uwagi na ograniczenia lokalowe nie jesteśmy w stanie pomieścić was jako uczestnicy, aktywni uczestnicy tego wydarzenia, ale zapraszamy serdecznie na trybuny. Będzie dużo miejsca, mamy trybunę o pojemności około 1500 miejsc, więc można przyjechać, zobaczyć, można porozmawiać z trenerami, przedstawicielami klubów i też przeżyć to sportowe wydarzenie w troszeczkę inny sposób, ale też na pewno emocjonujący.
Do zobaczenia, widzimy się w Arenie Jaskółka. Dzięki, Jacek.
Do zobaczenia. Dzięki.
Postaw na MADRI. Elewacje i adaptacje poddaszy to nasza specjalność. Działamy w Tarnowie i okolicach. Z hasłem YouTube darmowa wycena. Zadzwoń już dziś.